Wróciłem ze szpitala, a mój pokój zmienił się w pokój dla dziecka. I wtedy wiedziałem, że cofnę poręczenie ich kredytu na czterysta osiemdziesiąt tysięcy złotych, które tak hojnie im udzieliłem rok temu. Serce biło mi jak młotem pneumatycznym, gdy stałem w progu mojego własnego domu, trzymając w dłoni klucze, które jeszcze przed tygodniem otwierały drzwi do mojego sanktuarium. siedemdziesiąt dwa lata życia, czterdzieści pięć lat w tym domu, a teraz patrzę na różowe ściany, białe łóżeczko i karuzelę z pluszowymi miskami, obracającą się leniwie nad miejscem, gdzie jeszcze miesiąc temu stało moje biurko. Ręce trzęsły mi się, gdy odkładałem bagaż podróżny na podłogę korytarza. Trzy tygodnie w szpitalu po zawale. Trzy tygodnie walki o życie. A oni wykorzystali każdą chwilę mojej nieobecności, żeby przekształcić mój dom w coś, czego już nie rozpoznawałem. Andrzej, mój jedyny syn, zawsze był dla mnie całym światem. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Po śmierci żony osiem lat temu, to on stał się moją jedyną prawdziwą rodziną. To dla niego pracowałem na dwie zmiany przez lata, żeby mieć co zostawić. To jemu obiecałem pomoc finansową, gdy przyszedł z tą dziewczyną, Kasią, mówiąc, że chcą kupić mieszkanie, założyć rodzinę. Pamiętam dokładnie ten dzień, gdy przyszli do mnie z dokumentami. Kasia była w ciąży, ledwo widocznej jeszcze, ale promieniała szczęściem. Andrzej trzymał ją za rękę tak delikatnie, jakby mogła się rozpaść. Powiedzieli, że znaleźli idealne mieszkanie, ale bank wymaga poręczyciela. czterdzieści pięć lat pracy, dom bez kredytów, oszczędności na koncie. Byłem idealnym kandydatem. Tato, to jest nasza szansa, mówił Andrzej, a ja słyszałem w jego głosie tę samą nadzieję, którą kiedyś miałem, gdy kupowałem ten dom dla swojej młodej żony. Podpisałem dokumenty bez wahania. czterysta osiemdziesiąt tysięcy złotych, kwota, która oznaczała bezpieczeństwo dla moich wnuków. Dom dla syna, przyszłość dla rodziny, którą tak bardzo kochałem. A teraz stoję w korytarzu własnego domu i czuję, jak wszystko we mnie się rozpada. Kasia wyszła z kuchni, niosąc kubek herbaty. Jej brzuch był już wyraźnie zaokrąglony. Szósty miesiąc, może siódmy. Zobaczyła mnie i uśmiechnęła się tym sztucznym uśmiechem, którym obdarzała mnie od miesięcy. Cześć, tato. Jak się czujesz? Lepiej? Tato. Nazywała mnie tato, choć nigdy nie poprosiłem jej o to. A teraz to słowo brzmiało w moich uszach jak szyderstwo. Gdzie bo on, gdzie jest mój pokój? Zapytałem, próbując utrzymać głos w ryzach. Andrzej nie mówił? Jej uśmiech nieco pofałdował się na brzegach.
Krystian, przygotowaliśmy pokój dla dziecka. Twoje rzeczy przenieśliśmy na strych. To tylko tymczasowo, oczywiście. Tymczasowo. Jakby moje życie, moje potrzeby, moja obecność w tym domu były czymś tymczasowym. Pulsowanie w skroniach nasiliło się. Lekarz ostrzegał przed stresem. Mówił, że kolejny zawał może być ostatni. Ale w tej chwili nie obchodziło mnie to. Chciałem tylko zrozumieć, jak to się stało, że stałem się obcym we własnym domu. Gdzie jest Andrzej? Zaczynam, Sorniman, zapytałem. A w pracy. Wróci wieczorem. Wieczorem. Jeszcze siedem godzin do konfrontacji z synem, który pozwolił swojej kobiecie przekształcić mój dom w jej własną domenę. Wszedłem po schodach na strych. Moje rzeczy leżały tam w kartonach. czterdzieści pięć lat życia spakowane w pudła po bananach ze sklepu. Moje książki, zdjęcia z żoną, meble po rodzicach, wszystko zepchnięte na strych jak niepotrzebny gruz. Usiadłem na starym fotelu, tym samym, w którym karmiliśmy Andrzeja z butelki, gdy był niemowlęciem. Plastikowa karuzelka z góry zaczęła mi się wydawać symbolem. Wszystko się obracało, ale ja zostałem wyrzucony poza orbitę. Przez najbliższe godziny nie potrafiłem przestać myśleć. Każda chwila, każda rozmowa z ostatnich miesięcy układała się teraz w zupełnie inny obraz. Te wszystkie razy, gdy Kasia sugerowała zmiany w domu, te wszystkie rozmowy o tym, jak dużo miejsca będzie potrzebować dziecko, te wszystkie spojrzenia, które wymieniała z Andrzejem, gdy myśleli, że nie patrzę. Planowali to od miesięcy. Gdy Andrzej wrócił z pracy, usłyszałem ich rozmowę z dołu. Nie słów, tylko ton, jego przepraszający szept i jej stanowczy głos, a potem kroków na schodach. Stanął w progu strychu, gdzie siedziałem wśród kartonów z moim życiem. Tato, posłuchaj. Zobaczył mnie siedzącego tam i poczuł zawstydzenie. Widziałem to w jego oczach. Ten sam wyraz, który miał jako dziecko, gdy łapałem go na kłamstwie. Nie wiedziałem, że wyjdziesz ze szpitala tak wcześnie, powiedział. Nam, chcieliśmy ci powiedzieć, chcieli mi powiedzieć. Po fakcie. Gdy już wszystko było gotowe, przearanżowane, postanowione. To jest mój dom, Andrzej, powiedziałem cicho. Wiem, tato, ale dziecko potrzebuje pokoju. A ty, ty możesz mieszkać tutaj na górze. To wcale nie jest gorsze miejsce. Nie gorsze miejsce. Strych. Dla mężczyzny, który całe życie budował ten dom, płacił za niego, kochał go. Tej nocy nie mogłem zasnąć. Leżałem na starym materacu między kartonami i słuchałem, jak na dole Kasia i Andrzej rozmawiają o przyszłości. O dziecku, które się urodzi. O planach, które nie obejmowały mnie. I wtedy pomyślałem o poręczeniu. czterysta osiemdziesiąt tysięcy złotych. To ja byłem odpowiedzialny za ten kredyt. To mój podpis gwarantował bankowi, że pieniądze zostaną zwrócone. To moje dobre imię i moja zdolność kredytowa pozwoliły im kupić to mieszkanie. Mieszkanie, do którego prawdopodobnie się przeprowadzą, zostawiając mnie samego w tym domu, który już nie czuł się jak mój dom. Następny dzień spędziłem na rozmowach telefonicznych. Pierwszy telefon do banku. Chciałem się dowiedzieć, jakie mam prawa jako poręczyciel. Czy mogę wycofać poręczenie? Czy mogę anulować gwarancję? Głos konsultanta bankowego był suchy i profesjonalny.
Tak, poręczenie można wycofać, ale tylko wtedy, gdy kredytobiorca nie wywiąże się z zobowiązań lub gdy nastąpią określone okoliczności prawne, albo gdy sama umowa przewiduje taką możliwość. Poprosiłem o przysłanie kopii umowy poręczenia. Chciałem przeczytać każde słowo, każdą klauzulę, każdy przypis. Drugi telefon do prawnika. Kolegi syna mojej nieżyjącej żony, który prowadził praktykę w mieście. Umówiłem się na spotkanie następnego dnia. Trzeci telefon do lekarza. Potrzebowałem zaświadczenia o stanie zdrowia. O zawale, o stresie, o tym, jak choroba wpłynęła na moją zdolność podejmowania decyzji. Andrzej i Kasia nie zwracali uwagi na moje telefony. Byli zajęci przygotowaniami do porodu, rozmowami o przyszłości, planami, które robiłem tylko ja. Prawnik przyjął mnie w swoim biurze następnego popołudnia. Było dziesięć lat młodszy ode mnie, ale mądry i doświadczony. Przeczytał umowę poręczenia i pokiwał głową. Jest klauzula, jeszcze uma, powiedział. Tu w paragrafie dwunastym poręczenie może zostać wycofane w przypadku istotnej zmiany sytuacji życiowej poręczyciela lub gdy przestanie być głównym mieszkańcem nieruchomości służącej jako dodatkowe zabezpieczenie. Główny mieszkaniec. Nie byłem już głównym mieszkańcem swojego własnego domu. Zostałem przesunięty na strych. Ale to musi być udokumentowane, dodał prawnik. Bank będzie potrzebował dowodów, że sytuacja się zmieniła. Przez następne dwa tygodnie gromadziłem dowody. Zdjęcia strychu z moimi rzeczami, kopie rachunków pokazujących, kto płaci za dom, zaświadczenia lekarskie o moim stanie zdrowia i wpływie stresu na moje decyzje. Ale najważniejsze było coś innego. Andrzej i Kasia zaczęli rozmawiać o przeprowadzce. Słyszałem to przez podłogę. Ich rozmowy o tym, jak sprzedać mój dom i kupić większy, używając pieniędzy ze sprzedaży jako wkładu własnego na kolejny kredyt. Chcieli sprzedać mój dom? Tego wieczoru, gdy siedzieli na kanapie oglądając telewizję, zszedłem na dół. Kasia głaskała brzuch, Andrzej trzymał ją za rękę. Wyglądali na szczęśliwych. Słyszałem, że planujecie sprzedać dom, powiedziałem. Andrzej podskoczył, jakby obuchem trafiony. Tedo maj, to tylko pomysł. Nic konkretnego. A ja gdzie mam mieszkać? Znajdziemy ci coś odpowiedniego, odezwała się Kasia. Może jakieś mieszkanko dla seniora? Z opieką. Mieszkanko dla seniora. Z opieką. Jakbym był już jedną nogą w grobie. Poczułem, jak gniew miesza się z bólem w mojej piersi. Ale zachowałem spokój. Plan był już gotowy. Dokumenty przygotowane, zostało tylko wykonanie. Następnego dnia poszedłem do banku. Konsultant, młoda kobieta o profesjonalnym uśmiechu, przeczytała moje dokumenty z uwagą. Zaświadczenie lekarskie o zawale. Prawnicze pismo o zmianie sytuacji życiowej. Zdjęcia dokumentujące, że zostałem usunięty z głównej części domu. Rozumiem pana sytuację, powiedziała w końcu. Zgodnie z paragrafem dwunastym umowy ma pan prawo wycofać poręczenie. Co to oznacza dla kredytobiorców? Bank będzie musiał ponownie ocenić ich zdolność kredytową bez pana poręczenia. Jeśli nie będą w stanie udowodnić, że mogą samodzielnie obsłużyć kredyt, Otrzymają wezwanie do natychmiastowej spłaty całości zadłużenia lub przedstawienia nowego poręczyciela. czterysta osiemdziesiąt tysięcy złotych. Andrzej zarabiał przyzwoicie, ale nie na tyle, żeby bank uznał go za zdolnego do obsługi tak wysokiego kredytu bez gwarancji. A Kasia była na macierzyńskim. Ile mają czasu? trzydzieści dni od otrzymania wezwania. trzydzieści dni na znalezienie prawie pół miliona złotych albo nowego poręczyciela. Podpisałem dokumenty wycofujące moje poręczenie. Jechałem do domu autobusem i czułem dziwną mieszankę ulgi i strachu. Ulgi, bo w końcu zrobiłem coś dla siebie. Strachu, bo wiedziałem, co nastąpi. Przez dwa tygodnie w domu panował spokój. Andrzej chodził do pracy, Kasia przygotowywała się do porodu. Czasem słyszałem, jak rozmawiają o nazwach dla dziecka, o tym, jak urządzić pokój, o przyszłości. Ja spędzałem czas na strychu, czytając książki i słuchając, jak na dole budują swoje życie na fundamentach, które właśnie im podkopałem. List z banku przyszedł w czwartek. Usłyszałem krzyki już od progu. Kasia płakała. Andrzej krzyczał do telefonu, próbując się dowiedzieć, co się stało. A potem usłyszałem swoje nazwisko. Kroki na schodach. Andrzej wpadł na strych jak burza. Sir, Trey, co ty zrobiłeś? Wrzasnął. Cofnąłeś poręczenie? Spojrzałem na niego spokojnie. Mój syn, moja krew, człowiek, którego kochałem bardziej niż życie, patrzył na mnie z nienawiścią. Tak, tak, powiedziałem cicho. Sir, chun, chun, chun. Cofnąłem poręczenie. Pchnej, surmam. Dlaczego? Przecież to nasz dom, nasze dziecko. To jest mój dom, odpowiedziałem. A wy chcieliście go sprzedać. A, ale, ale gdzie mamy mieszkać? Kasia jest w ósmym miesiącu. Dziecko urodzi się za miesiąc. To wasz problem. Widziałem, jak te słowa ranią go bardziej niż ciosy, ale czułem się jak człowiek, który przez długie miesiące trzymał oddech pod wodą i w końcu wynurzył się na powierzchnię. Tato, proszę, jego głos załamał się. Sir, sir, cofnij to. Możemy porozmawiać, wszystko ułożyć. Mieliście trzy miesiące na rozmowę. Wybraliście działanie. Zszedł na dół. Słyszałem rozmowy, telefony, płacz Kasi. Przez całą noc w domu panował chaos. Rano przyszedł na strych jeszcze raz. Bank daje nam trzydzieści dni, powiedział. Albo znajdziemy nowego poręczyciela, albo musimy spłacić cały kredyt. Hemen, a, ina. Wiem. Estonrin? Nie mamy pół miliona złotych. Pryn, sirmaj. Wiem. Nie znajdziemy nowego poręczyciela. Rodzice Kasi nie mają takiej zdolności kredytowej. Innej. Wiem. Patrzył na mnie długo, jakby widział mnie pierwszy raz w życiu. Kpiesorinon. Kim ty jesteś? Systerno. Zapytał w końcu.
To nie jest mój ojciec. Mój ojciec nigdy by nie zrobił czegoś takiego. Twój ojciec nigdy nie został wyrzucony na strych we własnym domu. Nikt cię nie wyrzucał. Po prostu potrzebowaliśmy miejsca dla dziecka. A gdzie w tych planach było miejsce dla mnie? Nie odpowiedział, bo nie było takiego miejsca. Dom miał zostać sprzedany. Ja miałem trafić do mieszkanka dla seniora z opieką. A oni mieli zacząć nowe życie z pieniędzmi ze sprzedaży mojego domu. Następne dni były trudne. Kasia płakała bez przerwy. Andrzej jeździł po znajomych, próbując znaleźć kogoś, kto mógłby zostać poręczycielem. Dzwonił do odległych krewnych, starych przyjaciół, współpracowników. Słuchałem tych telefonów ze strychu. Słyszałem desperację w jego głosie, obietnice, błagania. Ale nikt nie był gotów poręczyć za tak wysoką kwotę. Tydzień przed upływem terminu Andrzej przyszedł do mnie po raz ostatni. Tato, powiedział, siadając na podłodze strychu. Błagam cię, cofnij to. Dla dziecka, dla wnuka, którego jeszcze nie poznałeś. Po raz pierwszy od tygodni w jego głosie nie było gniewu. Tylko ból. Przepraszam za pokój, ciągnął. Przepraszam, że nie porozmawialiśmy wcześniej. Przepraszam za plany sprzedaży domu. Możemy wszystko naprawić. A ja gdzie mam mieszkać? Ty, zapytałem. Tutaj, w swoim domu. Ma na dole. Urządzimy ci pokój w salonie albo w gabinecie. Dziecko może spać z nami przez pierwsze lata. A a później? Później, później znajdziemy rozwiązanie. Ale razem, jak rodzina. Patrzyłem na syna i widziałem małego chłopca, który kiedyś przychodził do mnie płacząc, gdy złamał coś cennego. Ten sam wyraz twarzy, ta sama desperacja. Ale było już za późno. Nie, powiedziałem. Poręczenie zostaje cofnięte. Wstał i wyszedł bez słowa. Bank przejął mieszkanie trzy dni przed porodem Kasi. Andrzej musiał zaciągnąć szybką pożyczkę, żeby opłacić kawalerkę na wynajem na przedmieściach. Wyprowadzili się w środku nocy, zabierając tylko najważniejsze rzeczy. Nie pożegnał się ze mną. Zostałem sam w domu, który znów był mój. Zszedłem na parter, przywróciłem meble na swoje miejsca, przenosiłem rzeczy ze strychu. Różowe ściany pomalowałem na biało. Trzy tygodnie później otrzymałem S M S od Andrzeja. Urodził się syn, Kazimierz. Waży trzy i pół kilograma. Kazimierz. Imię mojego ojca. Imię, które wybrali dla dziecka, zanim między nami wszystko się posypało. Siedzę teraz w swoim fotelu, w swoim pokoju, w swoim domu. Jest cicho i spokojnie. Wszystko jest na swoim miejscu. Ale w nocy, gdy nie mogę zasnąć, myślę o wnuku, którego nigdy nie poznałem. O tym, jak mógłby wyglądać, jakby się śmiał, jakby nazywał dziadka. Myślę o Andrzeju, który nie odbiera moich telefonów. O tym, jak mieszka teraz w kawalerce z żoną i noworodkiem, oszczędzając każdy grosz, bo musi spłacać pożyczkę na kaucję. Myślę o tym, czy zemsta smakowała tak, jak sobie wyobrażałem.
I czy bycie w domu samemu to naprawdę to, czego chciałem? Czasem przechodzę obok pokoju, który był pokojeniem dziecka. Ściany są teraz białe, ale wciąż widzę te różowe ściany. Wciąż słyszę karuzelkę nad łóżeczkiem. Czasem myślę, że powinienem był znaleźć inne rozwiązanie. Porozmawiać. Postawić warunki. Zawalczyć o swoje miejsce w domu bez niszczenia ich przyszłości. Ale później przypominam sobie, jak wyglądały te kartony na strychu. Jak brzmiały ich rozmowy o sprzedaży domu. Jak Kasia mówiła o mieszkanku dla seniora z opieką. I wtedy wiem, że zrobiłem jedyną rzecz, która była możliwa. Odzyskałem swój dom. Straciłem rodzinę. Nie wiem, czy to była sprawiedliwa zamiana, ale było już za późno na zastanawianie się nad tym. Bank odzyskał pieniądze ze sprzedaży mieszkania. Andrzej i Kasia mieszkają w kawalerce, oszczędzając na nowe mieszkanie. A ja siedzę w pustym domu, w otoczeniu rzeczy, które kiedyś znaczyły wszystko, a teraz wydają się tylko przedmiotami. Zemsta miała smak popioła, ale dom był znów mój. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.